Cześć wszystkim, tutaj Toa Protodermis. Chciałbym dzisiaj opowiedzieć Wam parę słów moich takich przemyśleń na temat nowego wydania Gali, czyli rocznik dwa tysiące piętnasty. No i um, moją, że tak powiem, wideo recenzję chciałem zacząć od wyglądu pudełka. No niestety nienawidzę um, opisywania pudełek w wideo recenzjach wszelkiego rodzaju, zawsze je przewijam, no ale z tradycji musi stać się zadość, więc muszę wrzucić tutaj swoje trzy grosze na temat tych pudełek. No i niestety ewolucja tutaj nie nastąpiła, bardziej deewolucja. Jednak ciągle pudełko z dwa tysiące pierwszego roku, dwa tysiące pierwszego roku wygląda najlepiej, <clears throat> no i jest zrobione z największym pomysłem, jednak to jest w końcu suwa, prawda? Nie to co w tej chwili. Kawałek kartonu. Mówicie, że można go otworzyć nie drąc go. No niestety mi się to nie udało, jeszcze dodatkowo mój kolega przyszedł do mnie, żeby zobaczył to i dobił, i w tym momencie jest tutaj taka wyrwa. No, prawdopodobnie niedługo to wywalę do śmieci, bo to i tak się nie nadaje do tego, żeby to składować. To jest właściwie papier, a nie jakiś porządny kanister, tak jak kiedyś było. No i jeśli chodzi o sam set, chciałem zacząć tutaj od porównania kolorów, bo to jest w sumie najciekawsze, jak zmieniały się kolory klocków przez ostatnich kilka lat. I tutaj mamy na przykładzie masek złotych. Jak widzimy, te maski wyszły w zupełnie różnych latach. Właściwie Avohkii wyszła w dwa tysiące trzecim roku, Wahi razem z Waki była wydawana w dwa tysiące czwartym. Koniec dwa tysiące czwartego roku to jest maska Likana. dwa tysiące pierwszy rok Hau. No i Olmak od Brutaki, która właściwie kolorem niespecjalnie się różni od najnowszej maski Gali, maski wody, ale jest zrobiona ewidentnie z innego plastiku. Ten plastik jest mm, jakby twardszy i taki matowy, a nowa maska jest bardziej błyszcząca. Świeci się pod światło bardziej. Moim zdaniem najlepszym kolorem złotym, jeśli chodzi o tę edycję, jest Olmak. Najbardziej przypomina on, ona kolor złoty. Ale może też to odbiega do, trochę od, od ideału. No, maska Gali byłaby tutaj druga w kolejności. E, natomiast edycja dwa tysiące jeden, która rzekomo jest złota, to właściwie jest kolor, ja wiem, miedziany. To chyba największy, najwięcej, co można powiedzieć na ten temat.
E, no i sam niebieski, e, który znajduje się na nowym zestawie Gali, e, można go porównać tutaj właśnie z e, Gali Nuwa. E, jest ciemniejszy od jasnego koloru mata, ale jaśniejszy od koloru ciemnego. Także widać, że e, zmiana nastąpiła, jeśli chodzi tutaj o mm, kolory. Może to mieć związek z tym, że ten stary plastik był dosyć łamliwy i go po prostu wszyscy, wszystkie części zostały pozmieniane. No i co jeszcze można by tutaj powiedzieć takiego ciekawego? Na pewno można porównać maski. Jak widać, nowa Gali czerpie garściami ze starych edycji. Stara wersja, tutaj akurat Gali Nuwa miała tutaj tak jakby skrzela, które są powiedzmy odwzorowane w tym miejscu. No i ten nos taki tutaj też jest takie przetłoczenie na nowej masce. Poza tym, jeżeli położyć te maski na sobie, to to przetłoczenie będzie na równi z tym, tak jakby maski pokrywają się ze sobą. Widać tutaj ewidentnie inspirację. Tak samo jeśli chodzi o najstarszą edycję maski Kaukau. Jest tutaj wyraźna inspiracja maską tlenową nurka, automatem do oddychania pod wodą. Nawet doszukałem się tutaj inspiracji bronią, bo wydawałoby się, że topór to jednak jest pochodzi w stu procentach od Gali Nuwa, ale jednak mam tutaj takie haczyki jak najstarsza wersja, czyli mata, więc jest jakieś podobieństwo jednak mimo wszystko. No i kolejną rzeczą, którą zarzucają ludzie często nowym wersjom e, naszych zestawów, to jest podobieństwo do Hero Factory i to, że elementy są mało szczegółowe. Serio? Naprawdę? Chyba widać, który zestaw jest najbardziej szczegółowy. Nawet element główny zbroi jest dużo bardziej szczegółowy tutaj w przypadku Gali edycja dwa tysiące piętnaście niż w przypadku starszych modeli. Zdecydowanie elementy Hero Factory, mo- można im wiele zarzucić, ale są zdecydowanie bardziej szczegółowe niż te starsze. Po prostu chyba problemem jest to, że one są takie duże i, i to tak najba- najbardziej zarzucają starzy hardkorowi fani, że tutaj w starszych modelach było więcej budowania z takich drobnych elementów, a tutaj wszystkie te elementy są takie duże. Właśnie jak dochodzimy do elementów, to niestety musimy tutaj wykalkulować jedną rzecz bardzo ważną, czyli stosunek, że tak powiem, jakości do ceny zestawu.
Moment, zaraz coś wyjmę z szafki, jak mi się uda. A propos porównania cen. Wiecie, ile kosztowały te zestawy? Gali Mata kosztowała około trzydzieści złotych. Gali Nowa prawdopodobnie staje się, że czterdzieści może. Gali dwa tysiące piętnaście, jak widać po opakowaniu, pięćdziesiąt siedem. Wiecie, który zestaw kupiłem za pięćdziesiąt siedem złotych? Brutaka. Brutaka kosztował sześćdziesiąt złotych. Przynajmniej na promocji w Realu. Brutaka ma dwieście elementów prawie. Gali edycja dwa tysiące piętnaście ma osiemdziesiąt siedem. To jest dwukrotna różnica w e, ilości elementów, no bo Brutaka nie ma całych tam dwustu jednak. Szczerze, za tą cenę ten zestaw się zupełnie nie opłaca. On nie powinien być porównywany do dwóch poprzednich, które zostały wydane w tej serii, tylko powinien być porównywany do Brutaki. A Brutaka jednak jest zdecydowanie bardzo bardziej szczegółowym zestawem. No i tutaj, jeśli o to chodzi, no to duży zawód. Duży, duży zawód. Ktoś mógłby powiedzieć, że mm, okej, Brutaka kosztował na promocji sześćdziesiąt złotych, a normalnie kosztował osiemdziesiąt, no ale to ciągle nie jest dwukrotna różnica, tylko to jest różnica jednej trzeciej powiedzmy. Czyli można powiedzieć, że Gali w takiej sytuacji powinna kosztować ciągle około czterdzieści złotych, a nie pięćdziesiąt siedem. No niestety, nie wygląda to zbyt dobrze dla nowej serii. Generalnie na pewno się będzie sprzedawać, bo tak jak mówię, nowa Gali jako Toa wygląda po prostu obłędnie. Ja uważam, że jest świetnym zestawem, ale nie za tą cenę. No niestety, tak to się właśnie rysuje. Widok czarny przed nami nadchodzącej drożyzny i śmierci z niedożywienia. Mam nadzieję, że podobała Wam się recenzja. Osobiście nie wiem, czy mógłbym jeszcze coś dodać od siebie. Poza tym, co powiedziałem. Wszystkie mechanizmy już na pewno znacie, jak, jak działa pokrętło na plecach Gali. Może jeszcze ta rzecz, o której mówiłem w mojej recenzji pisanej na forum, to że figurka niby zyskała głębię, której nie miała wcześniej, to znaczy bardziej przy serii Inika. Inika byli tacy bardzo chudzi. Ale klatka piersiowa okazuje się wyglądać dosyć beczkowato i nieproporcjonalnie, a co więcej od boku widać w niej poważne luki. To też nie jest zbyt fajne, chociaż rodzi pewne nowe możliwości, jeśli chodzi o mocowanie. Mm. I mam na myśli dosłowne i w przenośni mocowanie.
Aczkolwiek na samej figurce nie rzuca się to bardzo w oczy, zwłaszcza jeżeli nie patrzymy na nią zbyt często od boku. Tak jak w moim przypadku, ja się raczej nie bawię zabawkami, to tak mam odłożone na półce i sobie tak stoi. No. No to chyba na dzień dzisiejszy to wszystko, co miałem do powiedzenia na temat tych zestawów. No, ogólnie myślę, że mogę Gali polecić każdemu. Jest to fajna figurka. Może lepiej poczekać chwilę na jakąś przecenę.